Hej ludzie, jestem Lajcik, a to jest być może pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft, albo jak tam wolicie. Dobra, to zacznijmy od stworzenia nowego świata. Będzie on się nazywał... Nie wiem... Seria. Dobra. Dobra, hardcore. Yeah. A git, to będzie seed. Powiedzmy lajcik. Ok, wszystko ok. Dobra. Lecimy. Dobra, jedziemy, jedziemy. No, tak. Dobra. Wygenerowało nam się. Aha. O Boże. Jak ja tego nie lubię. Dobra. Jesteśmy wolni, to... Boże, jakie lagi. Dobra, to może zacznijmy od... Czekajcie, ja zmniejszę. No nie, dobra. Normal, okej. Dobra, czekajcie, musi się wygenerować. Dobra. Ja w tym czasie pozbieram drewno. Dobra. To jaki temat by tu poruszyć? <laughs> No właśnie, jaki temat by tu poruszyć? Mody będą dogrywane od czasu do czasu. Typu, nie wiem, Optifine. No nie, Mo Creatures to nie. Ale tak na przykład shadery jakieś. O. <clears throat> Dobra. Boże, work. No dawaj. Co za... Jak ja kocham swoją myszkę. Dobra. Git. Dobra. Dobra. Cholera, nie to.
Dobra. Git, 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 git. Dobra, co my tutaj mamy? A nie, dobra, to nie to. To? Okej, dobra. No dobra. Oj, Boże. Co dzisiaj z tym komputerem? Dobra, widocznie mnie nie kocha. Dobra. Dobra. Ładnie, ładnie. Dobra, to kopiemy. I gdzieś się tutaj zaszyjemy. Ale w zależności ile mamy czasu. Jak mamy jeszcze powiedzmy tam 10 minut, to ja mogę sobie spokojnie tam gdzieś iść. Na inny biom, czy jak tam wolicie. Dobra. Okej. Boże. Boże. Ja nie mogę się doczekać. Jak ta seria wykiełkuje, powiedzmy. Wiecie, o co mi chodzi? W sensie, że to już nie będzie tam piąty odcinek, tylko nie wiem, 20. Dobra. Zbieramy. Już nie wiem, na co nam to, bo na razie nie mamy żelaza. Pozbieramy tak na przyszłość. My później w kolejne dni. O. Dobra. Pada dwa mieczyki. Trzy wełny. Potrzebujemy trzy wełny. Raz. Dwa. I nic się specjalnego nie stanie, jak będzie jedna czarna. Dobra. A no właśnie, muszę na żarcie uważać. Dobra. Jakieś żarcie musimy mieć. Jakieś żarcie. Bo tutaj nie ma przelewek. To jest w końcu hardcore, nie? Nie jakiś głupi peaceful. Pustynia. <gasps> Krowa! Krowy! Mandzio! Mandzio się ucieszy. Dobra, powiedzmy, że na budki mamy tyle skóry. Okej, dobra. Dobra. Tak, z dwa kaktusy. Trochę piasku.
Dobra. Żarcie, żarcie. Muszę uważać. Dobra. O! Normalny biom. Albo biom, jak tam chcecie. <laughs> Dobra. To może odczujecie tą zmianę, ale teraz nagrywam osobno dźwięk i osobno obraz. I dźwięk z gry. W sensie, że Fraps i Audacity. Bo mam taki nieprzyjemny szum. No, w Sony, nie, w Camtasii trudno się obrabia. To jest bardzo nieprzyjemne. Z drugiej strony plusy i minusy Camtasii. Plusy. Dobry rendering, tam już nie trzeba się bawić w te ustawienia, takie jak w Sonym. W sensie, że na przykład up to 480p, a nie trzeba się bawić tak jak w Sonym, w sensie, że ustawienie po ustawieniu. To jest właśnie świetne. Chociaż tam są te ustawienia, ale one są takie. No i przy okazji Camtasia nie robi ziarna. Jeżeli graliście kiedyś w Mass Effect, to wiecie. Tam był na początku sam efekt ziarna. Tyle, że tam było takie jeszcze delikatne ziarno. Ja miałem takie mocne. Dobra. Ło Boże, ile tego tutaj jest. Dobra. Dobra, zależy mi na sadzonce brzozy. Dobra, jeszcze trochę. Dobra. <laughs> No, chodź tu. Dobra. Coś, cokolwiek. Może być nawet taka malutka. Ha, ha, ha. Taki joke. God damn it. Może jakaś malutka chociaż. Oj. Jest jakaś. Nie. Jest, dobra. A, dobra. Spadamy, spadamy.
Oh my god. Dobra, robimy tutaj bazę. Może nie taką grzebankę. Wiecie, o co chodzi, nie? Czekajcie, czekajcie. Coś na szybko. Ho, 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 ho. Dobra, grzebankę robimy. Cóż, grzebanki nie są aż tak wygodne. Dobra. Taką norę sobie wydrążymy. Tak 3 na 3. Żeby mieć miejsce. Żeby mieć trochę komfortu. Dobra. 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 Workbench. Super, że podwójnie. No, weź. Cholera. Dobra. Dobra, jeszcze się nie grzebiemy. Dobra. Ech. Dobra, kit. Chociaż to drewno jest ładne. No dobra, okej. Dobra. Aha. Dobra, okienko, żeby mieć kontakt. Dobra. Dobra, to zróbmy te bepsztyki? Jakoś tak? Ale ładnie tutaj jest. Nie powiem, nie powiem. Dobra, a my idziemy spać. Dobra, nagrywamy już 12 minut. Okej. Git, git. O! Dobra, jeszcze jedną. Dobra, musimy się tutaj wyposażyć, że tak powiem.
Dobra. Gotowy. Czysto? Czysto. Okej. Z tamtej strony sobie zejdę. Ulala. A jakiś pomysł? Boże, jak było blisko. No, ale chyba było warto, nie? Zresztą nic nam się nie stało. Dobra. No. Dobra, jak będę chciał, to tutaj jest wejście. Okej. Gdzie? Co jest? Boże. Tak, wiem, nie kopię się ani pod sobą, ani nad sobą. Stara zasada. Dobra. Coś tam już mam. Boże, jak ja dawno nie grałem w Minecrafta. No oprócz tego Escape'ika, nie? A tak ogólnie to długo nie grałem. To już będą spokojnie miesiące. O, hej. Nie wiem, ja mam zawsze tak, że jak jakąś grę naprawdę strasznie polubię, strasznie, że mogę grać w nią miesiącami, to normalnie całą Wikipedię znam na pamięć. Wiki Minecraft, o. Jakbyście mnie się spytali tak z, nie wiem, tak w czerwcu, ile zadaje drewniany miecz, to bym wyrecytował to. Nie!
Dobra, właściwie nie jest tak źle. Na razie z materiałami jesteśmy do przodu mocno. No jak na... A, dobra, to lawa. No jak na jeden dzień to sporo. Pierwsze co zrobię, to zrobię sobie seta. Albo i nie. Zobaczy się. Dobra, jak starczy seta i żelaznego. No dobra. Tak z pół staka. Dobra, 16 minut nagrywam. Tak do 20. Okej. Nie, dobra, tyle starczy. Nawet powyżej pół staka jest. Czemu nie? Dobra. Żelazko. Okej. Złotko. Dobra. Hello, zombie. Dobra. Co za debil? O Boże. No chodź tu, paniaczku. Dziękujemy. Coś wypadło? Nie. Uhuhu. Już trochę czasu minęło. A jeszcze nie mam wystarczająco drewna. Dobra. Dobra, jeszcze z troszeczkę stone'a. To znaczy kobla. Bleh. No właściwie to jest stone. Dobra.
Git, git, git. Okej, dobra. Dobra, może starczy. Żelazo. O, wystarczyło. O, wystarczyło, o, wystarczyło. Ale tam starczy. Dobra, dobra. Czwarty level. Spoczko. To szkło mnie straszy. Dobra. Damn. Damn. Złe drewno. Złe. Złe drewno. Właściwie to deski. Złe deski. Okej. Dobra. Tak jeszcze z kilka drzewek. O Boże. Dobra, dobra, to jeszcze poczekam do tej nocy. I wtedy skończę odcinek. Bo tak długo nie było odcinków, to dlaczego teraz by zrobić dłuższego? Dobra. Git, git. Właściwie to ja zrobię dwa piecyki. W jednym będę przetapiać żarcie, a w drugim minerały. Albo materiały, jak tam wolicie. Dobra. Nie, jak to? O, nie. Git, dobra. Okej. Dobra, tutaj. Albo nie, sobie u góry walnę. Pointa. A do... Mek. Nie. A, nie. Po prostu home. Może coś... Bleh.
O, taki przyjemny. Taka pleśń. Dobra, to chyba na tyle. No nie, dobra. Poczekam jeszcze na tą noc. Albo dobra, teraz już się pożegnam. A więc tak. Już się żegnam z wami. To był pierwszy odcinek z serii. Już wiem, jaka będzie nazwa. Hardcore na light. Dobra, to <laughs> cześć. Do kolejnego odcinka, nie? Trzymajcie kciuki. Dawajcie łapki, nie? <laughs> Dobra, nie przedłużam. Cześć.